Ten Ashe dżungla.
Cześć! Witajcie serdecznie. W tej Anfan dzisiaj gramy kolejną rozgrywkę. Droga do diamentu.
Nie pamiętam, kiedy przegrałem topa i Sinem na przykład.
Droga do diamentu.
Też właśnie ja bardziej gram topa niż dżunglę.
Witaj w Summoner's Rift.
I gramy moją jedną z ulubionych postaci z sezonu trzeciego, czyli Ashe.
Nie myl łaski ze słabością.
Na suporcie mam Morganę, czyli można powiedzieć, że takie dla mnie idealne duo.
That works.
<laughs> Po przeciwnej stronie mamy Thresha i Ezreala.
Najlepiej pracuję zdalnie.
Jakoś nie gram ze specjalnie A D carry. Kiedyś tam mainowałem, ale zobaczymy. Zastanawiam się, szczerze mówiąc, czy nie,
Lepszy niż moja strzała?
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
czy nie ulepszyć na pierwszym poziomie sobie E. Żeby już tam mieć troszeczkę więcej tego kasy, tej kasy na początku. Nie mogą nam też tutaj iść od tej strony.
Jesteśmy jednością.
Mam nadzieję, że tak się nie stanie. <clears throat> Aktualnie jesteśmy w platynie dwa <clears throat> i mamy dwadzieścia dwa punkty, czyli coś tam się ruszyło.
Musimy przejść naprzód.
Coś tam się ruszyło i mam nadzieję, że ten diamencik będzie już niedługo.
Pojawiły się stwory.
Bo już w tej platynie siedzę naprawdę pół sezonu.
Freljord ponownie będzie narodem.
Nawet, no nie, no cały sezon. Przydzieliło mnie na początku do Silver dwa. Nie wiadomo dlaczego. I potem tutaj już doszedłem do platyny jeden, potem spadłem i teraz, tak jak widzicie, w tej platynie trzy siedziałem dosyć sporo czasu. Teraz mi się udało awansować
Za Freljord.
do dwójeczki. I okej, bardzo fajny pull nam poszedł. I tak starczył dosyć sporo H P, tak mi się wydaje.
Razem.
Dobra, zwardowany tribusz, to już wiemy. Słaby, słaba klateczka, ale nie będziemy tej Morgany obrażać, przecież to jest nasz, to jest nasz indywidualny support, który będzie nam dawał wizję, będzie robił fajne y, hooki i inne takie fajne rzeczy.
Zjednoczeni jesteśmy potęgą.
Obijamy jak mamy możliwość, a taka możliwość się nadarzyła.
Idziemy właściwą drogą.
Boję się tylko last hitowania w tej mapie. O właśnie. Nie wychodzi mi to najlepiej na A D carry, ale nie zakładajmy, że będzie tak źle przecież, nie?
Prosto między oczy.
Skoro chcemy być w diamencie, no to musimy, że tak powiem, sprostać temu zadaniu.
Strzelaj, Freljord.
Troszeczkę mamy słaby ten attack speed. Oj, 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 oj.
Blisko podejdą.
Pierwsza krew.
Wow, wow, wow! Co tu się dzieje? No tak się zastanawiałem, czy tego heala używać, czy on mi cokolwiek da, ale wydaje mi się, że gdyby ten Thresh się nie obrócił i nie próbował mnie zhukować, to prawdopodobnie ja bym go nie zabił, no ale fajnie, to jest jakaś tam przewaga dla mnie.
No.
Nie trać skupienia.
Dobrze by było, gdybym miał chociaż te tysiąc pięćset golda.
Przeciwnik pokonany.
Ale dobra, wrócimy się. Ezreal na pewno jest troszeczkę behind. Wiadomo, może nie w farmie, no bo ja nie jestem najlepszym jakimś farmerem. <laughs> E, wiecie co, kupię sobie buty. Najczęściej na A D carry tych butów nie kupuję, ale tym razem mm, zainwestuję w buty, ponieważ Thresh ma te hooki i chciałbym mieć większą mobilność na dole, tak żeby łatwiej unikać tych e, jego skillshotów.
Zawsze mam przewagę wysokości. Musimy przejść naprzód.
No tak samo skillshotów Ezreala. Choć one lecą na tyle szybko, że i tak mi te buty prawdopodobnie za wiele nie dadzą.
Razem.
Spoko, Ezreal widzę troszeczkę nie ogarnia jak na tą platynkę, bo tam przez dłuższy okres czasu stał. Eee... Oj, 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 oj. Co to kurwa za agresja, panie?
Wymaga pewnej
Też i patrz, wyłapał kryta. Na co mu to było? Dobra, niech tutaj wieża tankuje. Co ja będę tankował, nie?
Nie trać skupienia.
Kurde, miałem to E wziąć na pierwszym levelu, a nie wziąłem do teraz.
Przeciwnik pokonany.
Jak mamy tylko możliwość, no to bijamy tego S K.
Potrzebny mi jeden strzał strzał.
Taki tam mały babysit. <laughs>
Nie wiem, na razie się skupiam strasznie na moim super botlane. Mam tu idealne duo, Morgana Ashe, dwie moje postacie.
Ja zrobiłem dwa ganki na Nasusie, bo wiem, że trzeba go early jebać.
Idziemy właściwą drogą.
A era jest ma dwa zero.
Dobrze, jak nie nastakuję tego Kuno, to będzie głównym w lejcie. Ach, te klateczki.
No i chodź.
Kobiałką, ci kupię kątomierz, to będziesz napierdzielać.
Na razie ma trzydzieści trzy, więc strzał.
Oj, teraz fajnie by było, gdybyś miała klateczkę. Nie ma sensu, wracamy, ej, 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 bitches. Tutaj tylko sobie obczaimy, czy nam nikt tutaj z Tribushora nie, nie chce atakować. I skupić się, skupić się, Anfan, proszę, na tym last hitowaniu. O Jezu, w ogóle gdzie ona celuje?
Powtórka z rozrywki.
Ponieważ go lubię, to przyjdę jeszcze raz.
Avarosa mnie prowadzi.
E, w zasadzie nie wiem, co robi ten Ezreal. Ten Ezreal cały czas fokusuje Morganę. Zobaczcie, ja mam cały czas full, ja mam w ogóle cały czas full, full H P.
O, masz X.
Zjednoczeni jesteśmy potęgą.
Czyli coś tu jest nie teges.
Pa! Yasuo zostało dziesięć H P, ale masakra.
To akurat z tego się powinniśmy cieszyć. <laughs> Też nie wiem, czy jest sens gdzieś tam za specjalnie obijać tą wieżę.
Freljord ponownie będzie narodem.
Może lepiej właśnie zająć się minionami, ponieważ skoro mamy przewagę na linii, to możemy ją po prostu wykorzystać na to, żeby złapać jeszcze parę killi.
Jesteśmy jednością.
O matko, ale fart.
Damy informację Morganie, że potrzebujemy jeszcze trzysta golda i jeszcze się nie wracamy.
Kassadin do bazy się wrócił.
Wydaje mi się, że ten wave plus jeszcze jeden.
Mam wprawne, ławne oko.
Takie minimum. W sumie nie wiem, co on zrobił. Użył e, czerwonego trinketa. I chyba nie za...
Zawsze mam przewagę wysokości.
Ale ucieczka.
Nie myl łaski ze słabością.
U was jest?
Udało ci się zabić wroga. Wskaż mi drogę.
No dobra, on tak
Spustoszenie!
Ojej.
Idziemy właściwą drogą.
Chciał mnie tylko postraszyć, że tam jest ktoś jeszcze. Dobra. Chciałem mieć tysiąc pięćset pięćdziesiąt. Mam tyle kasy. Ale trochę szkoda, że ta Morgana moja zginęła. Dobra. Puszujemy, puszujemy. Miniony są do przodu i tak nie mam co zabijać, więc szybko się wracamy do bazy.
Zawsze mam przewagę wysokości.
Kupię jednego warda, tak żeby odciążyć troszeczkę tą Morganę. Bo jak wiecie, to nie tylko i wyłącznie support jest odpowiedzialny za wizję na mapie, ale również i my.
Freljord ponownie będzie narodem.
Możemy się tym, zwłaszcza w momencie, kiedy mamy powiedzmy cztery kile i mamy troszeczkę więcej tej kasy. Tak naprawdę dawno nie widziałem Ezreala.
Pewnej ręki.
Nasus nie ma życia.
Już. Nasus właśnie jak tam mu idzie, pięćdziesiąt dwie farmy do sześćdziesięciu, ale w sumie nie ma jakiejś dużej przewagi w creepach ten Ryze, wiesz?
zero trzy jeden.
Mimo że trzy razy zginął.
Bo się wraca.
Kurwa, ale on ma teleporta, no to...
Też ma teleporty.
Mamy lifesteala, więc możemy...
Dlatego właśnie ten. U nas zginął i się wraca, nie wiem czy.
Poprowadzę nas.
Dobra, wiemy mniej więcej, że S się nie, jednak nie wraca. Zresztą my też mamy bardzo słabą farmę. Ja mam pięćdziesiąt siedem teraz.
Moje strzały są zawsze celne.
Bardzo niewiele, jak na tak prawie dziesiątą minutę.
No ten słabo las hituje, no. Co zrobić?
Spoko, ja też. <laughs> Yasuo.
No i macie kill.
Ale mamy, wiesz, mamy dosyć się tutaj dzieje na dole.
Najlepiej pracuję.
Bo i był ten przed chwilą jeszcze. Nawet nie wiem, czy Arrowa tam zaraz nie wpuszczę na górę. Ale chyba nie, bo
No jakbyś na mida puścił, to bym go zabił. Tak.
Szybko.
Arrow tam idzie, ale raczej nie.
Nie, to nie. <laughs> Nie ważne.
Zresztą ciężko trafić yy, trochę.
Razem.
Dobra. Musimy wykorzystać teraz naszego lifesteala.
Leć.
E, jakiegoś tam mamy.
Outplayed, że tak powiem.
Ten Arrow taki troszeczkę, bym powiedział, z dupy. Ale Remaster jest na topie, więc nie boimy się.
Browar szybszy niż moja strzała?
Obijamy, obijamy frajerów, tak jest. Dobra, skończył się blue buff.
Zjednoczeni jesteśmy potęgą.
Bejtowałem Kassadina, aż go wybejtowałem. <laughs>
Well done.
Yeah.
Dobra, Kassadin jest u nas. Troszeczkę to ulti popsuł.
Słabością.
Ja tam nie za wiele mogę zrobić, więc po prostu uciekłem.
Sojusznik pokonany. Musimy przejść naprzód.
Dobra. Nie chcą, żebym się wracał.
Szybko. Nie do powstrzymania. Nikt mi nie ucieknie.
Czy my go dojedziemy, czy nie? O, gdybym miał jeszcze jedno W.
Dominacja.
Uff.
Egzekucja.
Ale dobra, mamy, mamy egzekuta, czy to egzekuta. Kita, kita, dobra, mamy sześć jeden, ale w zasadzie nikt za nas pieniądze, pieniędzy nie dostał, więc jak najbardziej na plus.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
E, z czego jestem very, very happy, ponieważ dawno nie grałem A D carry, ale dosyć łatwa runda się wydaje, przynajmniej na początku.
Szybki push.
Wiadomo, że oni mają bardzo late game'owy team. Master Yi, Ezreal, Nasus, Kassadin to są wszystko postacie, które naprawdę świetnie ogarniają
Nie myl łaski ze słabością.
O, nas się stepował tutaj.
w lejcie. Ale jak widzimy, i top już jest pusznięty, i mida mamy puszniętego. Zaraz dolna wieża też gdzieś tam pójdzie.
Idziemy właściwą drogą.
Przydałoby się tylko jeszcze i wyłącznie zrobić e, smoka. Dobra, ale będziemy robić we dwójkę. Morgana bardzo fajnie gra. Podoba mi się to. Nie, nie, chodź baby do mnie.
Najlepiej pracuję z daleka. Sojusznik pokonany.
Chodź do mnie baby.
No, a gdzie jest to? O, on.
Mm.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Tak.
Liczy się każda strzała.
Dobra, Morgana, wjeżdżaj.
Koniec serii.
No właśnie, właśnie, ale zjebałem teraz. Dałem się złapać.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
E, pewnie zapytacie się, o co chodzi, że gram język, na języku polskim, bo usłyszałem gdzieś tam, ktoś mi powiedział ostatnio, że zmienili dźwięki chyba e, tutaj w tej polskiej wersji językowej i po prostu chciałem spróbować.
Tu jest Arrowhead, masz? Nie masz Arrowhead.
E, jeszcze nie.
Sojusznik pokonany.
O matko, widzę cipa.
Taki trochę z dupy arrow, ale zobaczymy, czy wejdzie.
Udało ci się zabić wroga.
Weszło!
Nice.
Headshot.
Zniszczono twoją wieżę.
Dobra, to nie... Na dole tutaj nam się troszeczkę zaraz nie wiedzie. <laughs>
Myślę, że mają warda na smoku?
Eee, wiesz co, tam Morgana wardowała dosyć mocno. Mogą nie mieć, ale ja tam do, do ciebie już idzie, idę. Zresztą nie mają tego. Nie mają, chyba się wrócili teraz do bazy. Z dołu.
No wiem, właśnie tak widziałem.
Dobra, dasz, masz smite'a, nie?
Mas...
Tam nie będę nawet szedł.
Nie mam.
Tylko niepotrzebnie bym tracił expa, a tutaj mogę sobie szybko tutaj przyfarmić.
Musimy przejść naprzód.
Muszę, muszę się bardziej skupić, ponieważ jednak ten Thresh ma hard C C i kurczę, jak mnie złapie ze dwa razy, no to to jest Lipton Ice Tea.
Freljord ponownie będzie narodem.
Przez dłuższy okres czasu ja nie zadaję żadnych obrażeń, a Morgana sama przecież też teamfightu za mnie nie wygra, nie?
Dobra, raid ginie.
Jesteśmy jednością. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Gdzieś tam możemy ich obijać. Ja mam naprawdę dużo kasy.
Wątpię.
Koniec serii.
Mhm.
Przeciwnik pokonany.
Nie trać skupienia.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
What the fuck, to robicie na dole. Na styk.
No wiesz co, mają dobre gangi robią.
Zjednoczeni jesteśmy potęgą.
Nasz dżungler nie jest inactive na razie.
No, pomagam nic i to was dałem.
Nie no, ja, ja rozumiem, bo widzę, że tam jest przewaga ostra. Tylko mówię, że tutaj już
Bo wy sobie dobrze radziliście, ja może jeszcze dwa.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
ze, ze trzy razy tutaj byli u nas, wiesz, już i, i zaraz ktoś przychodzi, no to mi się udaje gdzieś tam uciekać, ale Morganie tak nie za specjalnie.
Zawsze mam przewagę wysokości.
Zresztą ona robi dobrą grę, no bo przyjmuje wszystko na siebie, a ja jestem w stanie uciec.
Healuję cię.
Za co powinienem ją, za co powinienem ją bardzo przeprosić i za to podziękować, jakby nie było.
Idziemy właściwą drogą.
Okej, pójdziemy na mida, bo tam widzę, że jest wieża do przytrzymania.
Zjednoczeni jesteśmy potęgą.
No idźcie i na mida od razu.
Jestem, jestem tutaj już.
Wiem, ale nie wiem, którędy wy tam
O, fuck! <laughs> Nie trafiłem Aroa.
Drużyna zniszczyła wieżę.
było.
No, grubo.
Na topa. Ponieważ on nie ma armora. Jest lepsze szanse.
Jeden hit z krytykiem i by było. Ale dobra, wykorzystujemy to i szyjemy.
Ile to ekipa ma tak?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Szybszy niż moja strzała?
sto sześćdziesiąt dwa, spokojnie go zabiję.
Wiesz co, ja nawet nie wiem, czy ich blue nie stoi. Nie.
Kurwa, nie trafiłem.
Musimy przejść naprzód.
Jak nie mamy co robić, no to oczywiście idziemy i farmimy. To na razie na dół nie będę szedł, bo się boję, że tam ktoś może być.
Moje strzały są zawsze celne.
A nie wiem, czy jestem w stanie wyjechać takie postacie jak powiedzmy Kassadin,
Przeciwnik pokonany.
czy Nasus na solo, Nasus na topie, więc raczej easy, easy peasy.
<laughs> Tak bardzo chciał mnie zabić.
Freljord ponownie będzie narodem.
Jakby się udało wygrać, to już powiedzmy, że przez jakiś dłuższy okres czasu byłbym w miarę bezpieczny w tej platynie dwa, czego sobie życzę oczywiście, bo już nieraz do tej platyny dwa gdzieś tam wbijałem i a za chwilę spadałem.
Najlepiej pracuję z daleka.
Tutaj pozwalam sobie oczywiście na kastowanie i używanie spelli, no bo i tak mam zamiar się właśnie wrócić do bazy.
Sojusznik.
Troszeczkę throw ze strony tego Yasuo widzę, tam się odbywa.
Możemy zacząć powoli właśnie budować sobie Last Whispera.
Nie myl łaski ze słabością.
Jak będzie możliwość, to i buty, a buty mam taką możliwość, więc na pewno to wykorzystam.
Szybko!
Nie wiem, nie znam się, zarobiony jestem.
Pewnie, że tak. Morgana spoko ogarnia, podoba mi się. Mimo że ma cztery dedy, to naprawdę robi dobrą grę.
Strzelaj!
Potrzebuję siedemdziesiąt golda.
No to nie wiem, skąd ci ją dostarczyć. Masz wilki, jakbyś chciał.
Razem!
A, teraz nie wiem. Jak byłem w bazie, to zapotrzebowałem. Uważajcie, tam będzie.
Opanowanie. Fajnie by było, gdyby team wytrzymał i dał mi zrobić tego reda.
Jesteśmy jednością.
Nasus ma teleporta, więc on będzie nam cały czas tutaj puszował. Może się uda, Kassadina.
Zawsze mam przewagę.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, powinni. A ten trash, który dostał Arrowa, to przeżył, nie?
Dwa trupy.
Dwa trupy, ale to w języku polskim to można powiedzieć, że nic nie zmienili prawie, że.
Przeciwnik pokonany.
Dobra.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy.
Uhuhu. Trochę spóźniłem tego heala na Morganie.
Ej, help me.
Każda strzała.
Dobra, my wiesz co, zrobimy inhibitor, więc trochę work. Znaczy, mam takie, mam takie wrażenie, że tak.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, Rice przyszedł.
Prowadzę.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Dobra, uciekamy. Dobra, dostaliśmy dosyć, dosyć mocnego slowa. Mam nadzieję, że gdzieś nam się tutaj uda uciec.
Nasu zrobili nasze blue.
Nic nie poradzę, mam zero.
Rice.
Dobra, udało nam się uciec. No jeszcze nam brakuje trochę hajsu.
Najlepiej pracuję z daleka.
Kurwa ciota jebana.
Hermowa jest zajebistą skórkę w ogóle.
Naszego blue nie ma już. No, potrzebuję koła.
Ej, czy on naprawdę się tak tepnął tam na tego?
Nie myl łaski ze
Na mida?
Tak.
słabością.
No on uciekał, wiesz?
Że kogo on się bał? A przed kim? Przed Morganą?
Tak. E, może.
Mamy smoka. Przydałoby nam się tego smoka zrobić.
Idziemy właściwą drogą.
Dobra, nawet nie ma takiej tragedii z tą farmą. Wydawało mi się, że będzie gorzej dużo.
Avarosa mnie prowadzi.
Jak tam na tle Ezreala sto pięćdziesiąt pięć. Dobra, mamy podobną farmę. To znaczy, że ja mogłem zrobić to dużo lepiej.
Pokój wymaga pewnych.
Ja mam tysiąc sześćset, mogę już, mam na Last Whispera.
Seryjny zabójca.
O fuck, co on zrobił?
Ej, bijecie ten przecież.
Ej!
Nie do powstrzymania.
Nie zauważyłem, naprawdę.
Pokonany.
Jeszcze Arrowa w ogóle zajebałem, nie? Ale. Fail na maksa.
Przecież póki nie skończy do połowy życia, no to gdzie ty się patrzysz, stary?
Nie widziałem go w ogóle. No kurwa, wiesz jaką akcję zrobił Yasuo na midzie? <laughs> No mnie też niewiele obchodzi, ale fajna akcja.
No a co mnie to obchodzi? Zjebałeś.
No nie inaczej.
<laughs>
Kurde, ale powiem ci, że on w ogóle z swoim Q zabił <laughs> dwie osoby nagle.
Bo on ma teraz sekundę to kół, to kurwa to jest ogromny damage.
No, spory.
Zawsze mam przewagę wysokości.
To był free kill na tym masterze.
No tak, ale nie zauważyłem. Nawet mi się ekran nie zaczął robić na czerwono, wiesz?
Nie.
Zawsze...
Na pewno ci się zdarza robić.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No ale... Wiesz, mam duży monitor.
Jesteśmy potęgą.
Mam spory monitor i nie widziałem.
Mówiłem coś o rzeczy, to mnie ucieszy.
I tak go zabiję, i tak go zabiję.
Razem.
Tam, gdzie jest możliwość, to staramy się farmić.
Freljord ponownie będzie narodem.
Właśnie na tego gram Yasuo ostatnio. Fajnie.
No, do, do znerfienia na pewno.
No, to już dużo patchów minęło i go nie nerfili.
Dominacja. Koniec serii.
A na S I tak nie grają za bardzo.
Seryjny.
Zobaczymy, jak Master sobie poradzi właśnie z takim stunem.
Dwa trupy.
<laughs>
Zrobię to.
Potrzebny strzał.
Taki tam stun. Dobra, jaki jest sens puszowania tam? No właśnie żaden. Dlatego trzeba pusznąć inne linie.
Musimy przejść naprzód.
<clears throat> Albo Baron. W sumie Baron byłby dużo lepszym wyjściem. Idę.
Inhibitor przeciwników wkrótce się odrodzi.
Ej, nie wracaj się, Barona, ej. A jednak się wróciłeś, to niedobrze.
Poprowadzę nas.
Hmm, dziwne, dziwne to było.
Szybszy niż moja strzała?
I te huki tak samo. Bardzo podejrzane.
Nie miałem hapsa, nie miałem dużo kasy.
Takie tam
Jesteśmy jedno.
Ale hicior poszedł.
obrażenia.
Nie do powstrzymania.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Spróbujemy go zabić. Ja mam zaraz oroła. Ale w sumie pierdzielić go.
Dominacja.
Pokój wymaga pewnej ręki.
Koniec serii.
Myślałem, że dostanie. Szukaj go tam, ej.
Nie trać skupienia.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Trochę szkoda, że ten teamfight się zaczął w momencie, kiedy ja nie miałem już...
Egzekucja.
Kiedy już nie miałem...
Dawaj, robimy barona.
Dobra, idę. Kiedy nie miałem jeszcze ulti.
Umieramy.
Najlepiej pracuję z daleka.
Mamy pinka, więc nie mają wizji na pewno. Jednak te parę killi, które na początku zdobyłem, strasznie ułatwiły mi tę grę. Mimo że jakoś nie gram wspaniale tą maszką.
Ponownie będzie narodem.
<clears throat>
Sojusznik pokonany.
Yasuo robi dobrą grę naprawdę. Szybko, szybko musimy napierdalać.
Jesteśmy jednością.
Idę na górę. Hej, czekaj.
A Ryze się tepuje. Czemu on nie, nie cofnął tego tepa? Ja nie mam w ogóle tego.
Ej, bo ja nie wiem teraz, czy Ryze tam chce się wbijać, czy co?
Przeciwnik pokonany.
Jak się muszę wylejstrować. <laughs>
Udało ci się zabić wroga.
Dobra, on już nie ucieknie.
Mam wprawne oko.
Dwa trupy.
No, no. Taka sytuacja.
On już nie... <laughs> Hemoglobina, tak, te sprawy. Ej, tylko my ciągle puszujemy jedną linię i to jest bezsensowne.
Nikt nie
Już możemy kończyć przecież, dwadzieścia sekund jest.
Be quicker. No tak, tylko że Rys chciał, żebyśmy byli troszeczkę szybsi. Ale ja tam nie będę przecież Aszką wbijał jako pierwszy, tak?
Mogłeś zadać ze dwa hity.
łaski za słabości.
Nie wiedziałem, że jesteś taki hardkorowy też, nie? Powinno nam się udać tutaj tą grę skończyć już teraz. Mam teraz double buffa, więc nawet nie usuwam.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
E, ciągle możemy atakować tego Q.
No i kończymy.
Bo to ja nie będę przecież stał w pierwszej linii. Możemy poczekać na Yasuo i...
A trzeciego nie ma, jest super.
Chłopie, ja mam tyle kasy w pokecie, że, że aż szkoda, że jej nie wykorzystuję.
Idziemy właściwą drogą.
Okej. Platyna dwa. Czy będzie dwadzieścia punktów? Zobaczymy. Ostatni teamfight.
Potrzebne mi
Sojusznik pokonany.
Ale czemu nie atakujesz tych co
Poprowadzę.
Atakuje najbliższy target, szczerze mówiąc.
Seryjny zabójca.
Tutaj nawet nie miałem co, że tak powiem, uciekać. <laughs> Zresztą Ashe.
No ale powinieneś ten, a, a trzymaj Nexusa jak ten, jak coś tam.
No wiesz, ale ja, ja sfokusowałem po prostu najbliższy target, a y, postać typu Master Yi czy Kassadin to są... Oni mogą mnie zjeść w moment też, nie?
Unicestwienie.
Rice ma dwanaście cztery, więc spoko.
Ryz zajebiście mocna postać. Ja nawet nie wiem, czy jest sens kupowania jakiegoś itemu, ale jeżeli miałbym już kupować, to kupiłbym przede wszystkim tutaj Infinity, żeby mieć jeszcze większe obrażenia.
Okay.
E, udało nam się wygrać tą fajną rozgrywkę. Zobaczymy tylko zaraz jeszcze, ile dostaliśmy punktów za ten meczek. E, siedemnaście punktów mamy teraz, trzydzieści osiem punktów w platynie.
Nie, dostałem osiemnaście dostałem, no.
Ja dostałem siedemnaście. Trzymajcie się, dzięki wielkie za oglądanie. Pozdrawiam Was, hej!
dziewięćdziesiąt cztery.